Alfa jest wolna i naprawdę jest prześliczną, przystojną dziewczynką. Waży 174 gramy. Również zjada mączniki. Pochłania. Poprawka. Ma krótki pysio i troszeczkę pinto przy pupie. Jupiter waży bardzo ładnie, już 190. Ponad. Masz mały. I tak wcinam robaki. Smacznego. Judy wraz ze zmianą igieł ostatnią zmienia kolor. Ciemnieje, robi się bardziej przystojna i naprawdę robi się śliczna. Ale ostatnia zmiana igieł bardzo, bardzo jej dokucza. O, igiełki gubi i strasznie jest niezadowolona ciągle. Masz tu. Jesteś śliczna, waży 204 gramy. Widać piękny, wypasiony jeżyk. Kruszynka też nam ładnie przybrała na wadze, wiecznie zmierzwiona. Grzywka. Też lubię mączniki, już waży prawie 140 gram. Śliczna dziewczyneczka, też ciemna. Też dark grey z pinto. Tu masz, maleńka. Pokaż się, chodź, masz tu jedz. Jaś podobnie jak się stało <clears throat> na faceta, waży 187, nabrał ciałka i robi się śliczny jeżu. <clears throat> Dzisiaj jest ważny dzień dla chłopców, będą odizolowani od dziewczynek. Masz Jaś.